Po raz kolejny, tu akurat w Tok F M, e, obnażany jest Mateusz Morawiecki, jego e, deklaracje w stosunku do działań. No to już wielokrotnie udowadnialiśmy. Tym razem chodzi o ten bunt, o to ogłupianie elektoratu dość konserwatywnego Prawa i Sprawiedliwości, który no, chce mieć Polskę jakby dla siebie, swoich dzieci i tak dalej, i tak dalej. No to proszę Państwa, sprzeciwia się masowym przyjazdom jakichś tam migrantów. Ten elektorat się sprzeciwia, więc PiS musi pod ten elektorat jakby się ustawić i, i tak działać, jak elektorat chce. Ale jednocześnie nie może, bo przecież Mateusz Morawiecki jest globalistą i wprowadza tutaj globalne trendy, dyrektywy, więc co innego będzie mówił elektoratowi, co innego robił. I właśnie mamy tego dowód. Mateusz Morawiecki jest przeciwny przymusowej relokacji, którą proponują jego koledzy i koleżanki zarządzający Unią Europejską, ale na przykład nie złożył wniosku, bo proszę Państwa, pewne czynności no, są nie do przeskoczenia, jeżeli się formalności nie spełni, tak? Czyli na przykład napisać tak, taki wniosek, bo on mówi, jestem przeciwko, jestem przeciwko, a generalnie nie jest przeciwko, bo nawet się nie zwrócił, że jest przeciwko. Nie znam procedur unijnych, ale widocznie y, wymaga to sprzeciwu, bo Czechy na przykład taki wniosek złożyły do Unii Europejskiej, że oni się sprzeciwiają tej przymusowej relokacji, a Mateusz Morawiecki gardłuje, okłamuje swój elektorat, a takiego wniosku nie złożył, czyli będziemy podlegać tej przymusowej relokacji.